Taram, tam, taram, tam, tarararam, taram, tam, tam.
Król nam Chryste. Witam Was na kolejnej zbiórce. Niestety, jak widzicie, zbiórka pojawiła się trochę później. Mieliśmy małe problemy techniczne, ale już wracamy ze zbiórkami. Wiele z Was mówiło, że nie ma dostępu do Facebooka. Także zbiórki się zawsze pojawiają na stronie parafialnej, na YouTubie, a także sobie po prostu wystarczy, że wejdziecie w sobotę, sprawdzicie, czy ta zbiórka się pojawia. Jakby się nie pojawiła, bo by się pojawiły znowu jakieś problemy, no to wtedy sobie najwyżej wejdźcie w jakąś środę, we wtorek, sprawdźcie, czy nie ma tej zbiórki z opóźnieniem. Parę ogłoszeń na początek. To z takich rzeczy. Dziękuję wszystkim, którzy wykonali quiz z Kahoota. To jest bardzo ważne, bo niestety YouTube mi nie pozwala, żeby sprawdzić, kto z Was obejrzał tą zbiórkę. A jak już wykonacie quiz Kahoot, podpiszecie się tam imieniem i nazwiskiem, no to wtedy widzę, że zbiórka została obejrzana. Wynik z tego Kahoota nie jest ważny. Czy zrobiłeś go bardzo dobrze, czy bardzo źle, to jest wtedy dla Ciebie. Możesz sprawdzić swoją wiedzę, a ja tylko muszę widzieć, że został w ogóle zrobiony. Dziękuję wszystkim, którzy wysłali zdjęcia z uczestnictwa mszy świętej, są tam przydzielone punkty. Wiadomo, jeśli ktoś normalnie jest w kościele, to nie musi wysyłać zdjęcia, tam wtedy tylko się wpisze na listę z punktami, która się pojawi w najbliższym czasie. Na dzisiejszej zbiórce porozmawiamy sobie o osobie świętego Dominika Savio, którego wspomnienie obchodzimy 5 maja. I teraz pokrótce przypomnijmy sobie jego życiorys. Dominik Savio był wychowankiem oratorium księdza Bosko. Dominik w gruncie rzeczy był chłopcem takim jak każdy z nas. Jednak cechowało go szczególne takie zaufanie Panu Bogu, Matce Bożej. Przez życie prowadziły go cztery zasady. Będę często się spowiadał, dzień święty będę święcił, moimi przyjaciółmi będą Jezus i Maryja i prędzej umrę niż zgrzeszę. I te postanowienia, które zapisał sobie podczas pierwszej komunii, doprowadziły go do świętości. Pewnego dnia, po wysłuchaniu kazania księdza Bosko, Dominik zapytał się księdza Bosko, co trzeba zrobić, aby być świętym. Ksiądz Bosko odpowiada mu na to, aby był wesoły. Wypełniał swoje obowiązki i pomagał kolegom. Dominik w liście do swojego kolegi pisze, że świętość tutaj na ziemi polega na tym, aby właśnie stale być radosnym i wiernie wypełniać swoje obowiązki. Dominik umiera w wieku zaledwie 15 lat. Podczas swojej śmierci mówi do swojego ojca, że widzi piękne rzeczy. Podczas kanonizacji papież nazywa Dominika Savio małym świętym, ale gigantem ducha. Dla mnie Dominik Savio jest wzorem do naśladowania. Chciałbym, tak jak on, potrafić zaufać Panu Bogu i tak mocno być mu oddanym. Zachęcam też Was do tego. Dziś porozmawiamy sobie o służbie z pateną. Myślę, że śmiało można powiedzieć, że jest to najzaszczytniejsza funkcja liturgiczna. Służymy najbliżej Pana Jezusa.
Przypomnijmy sobie teraz, jak od podstaw powinno się służyć z pateną. Pateny w naszym kościele leżą, jak dobrze wiemy, tutaj na stoliku z tyłu. Zaraz po zakończeniu śpiewu Baranku Boży, po odmówieniu Panie, nie jestem godzien, abyś przyszedł do mnie i takiej krótkiej modlitwy możemy wstać i podejść wolnym krokiem. Często wam się zdarza, że biegacie. Pamiętajmy o tym, wolnym krokiem po patenę. Patenę trzymamy w taki sposób. Pamiętajmy, że głównym celem służby przy patenie jest to, aby na ziemię nie spadły kawałki Najświętszego Sakramentu, czyli tak zwane partykuły. Służymy przy patenie następująco. Podchodzimy tutaj i patrzymy, czy ksiądz jest już gotowy do wyjścia, aby rozdawać komunię wiernym. Jeżeli widzimy, że ksiądz już łapie za kielich, wtedy sobie powolutku startujemy, wychodzimy tutaj. Dobrze jest, powinniśmy wręcz zawsze być przed księdzem, nie iść za księdzem, tylko przed księdzem i obserwować, w którą stronę chce iść. Ponieważ jeżeli na przykład zdarzy się tak, że tutaj stoi tłum ludzi, no to my powinniśmy torować księdzu drogę do miejsca komunikowania, a nie ksiądz z puszką z Panem Jezusem musi się gdzieś przepychać. Pamiętajmy to. Zazwyczaj jednak księża rozdają komunię tutaj w nawie głównej. Stajemy sobie z boku, wiadomo, trzymamy patenę jedną ręką, tam prawą czy lewą, w zależności kto jaką ręką się posługuje. I pamiętajmy o tym, że nie jest celem po prostu machanie pateną od księdza do człowieka, tylko głównym celem jest ochrona Najświętszego Sakramentu. Jeżeli ksiądz komunikuje, rozdaje Najświętszy Sakrament wiernym, to musimy śledzić jego rękę. Pod jego ręką trzymać patenę i śledzić ją pod spodem, żeby właśnie tutaj wszystkie okruszki z drogi przechodziły. O, dokładnie tak jak ksiądz Marek tutaj pokazuje, żeby po drodze nigdzie żadna partykuła nie miała możliwości spaść. Po zakończeniu Komunii Świętej stajemy boczkiem. Jeśli przyjmuję Komunię Świętą, no to wiadomo, trzymam patenę także sobie. Ksiądz mi udziela Komunii Świętej, potem przechylam, ksiądz oczyszcza patenę z partykuł, czyli właśnie drobin Najświętszego Sakramentu. Odwracamy się i wracamy na miejsce, odkładając patenę. Nie zostawiajmy jej, bo zdarzy się, że ktoś pod stolikiem zostawia, nawet zdarzyło się, że ktoś przy tabernakulum zostawił. Po zakończonej funkcji odkładamy patenę na miejsce i mamy chwilę, aby na miejscu uwielbić Pana Jezusa obecnego w Najświętszym Sakramencie w sercu. Dziękuję Wam za obejrzenie dzisiejszej zbiórki. Pozdrawiam Was serdecznie. Wszystkiego dobrego. Święty Dominiku Savio, módl się za nami.
Módl się za nami.
Trzymajcie się. Cześć!